Witam Was, kochani, serdecznie. Dzisiaj 25 maj, sobota. Pogoda dość deszczowa. Brzmi jak <laughs> pogodynka, ale to tak w ramach wstępu. Miesiąc się kończy, więc pora na ulubieńców. Ulubieńców, których nazbierało się w tym miesiącu dość dużo, więc podejrzewam, że filmik będzie dość długi. <laughs> Dość. Więc no, nie chcę przedłużać wstępów i zaczynam się tutaj wypowiadać na temat produktów, które skradły moje serce w tym miesiącu. Pierwszym z nich jest produkt, który mam chyba od połowy miesiąca, więc no, ale nie, no jestem w stanie stwierdzić, że jest moim ulubieńcem. I jest to podkład Revlon Color Stay i ja mam do skóry normalnej i suchej. I to jest 180 Sand Beige. On ma SPF 15, <clears throat> przepraszam. Jego ważność to 24 miesiące od otwarcia i jest go tutaj 30 ml. Jedyną jego wadą jest brak pompki, co w podkładach no już tej półki cenowej to jest to wstyd. Niemniej jednak chodzi o jakość produktu, więc tak jakby wybaczam producentowi to ten brak pompki. Jest świetny, kryje i tak naprawdę to bardzo fajnie, tak jakby, nie wiem, rozświetla tą skórę, staje się niewidoczny. Kolejnym produktem, który stosuję już od jakiegoś czasu, jest serum z Bioliq.
Bardzo fajnie się stapia ze
Ja go znalazłam w swoim pudełku Glossy Box. Nie wiem teraz którym, czy to był marcowy, czy kwietniowy, ale naprawdę bardzo fajne serum. Jak widzicie tutaj już jest zużycie bardzo duże. Ja go stosuję codziennie wieczorem.
To intensywne serum.
Rewitalizujące. Intensywnie stymuluje rewitalizację skóry, aktywnie ją nawilża i odżywia oraz poprawia jędrność i elastyczność. Pomaga modelować owal twarzy, wyrównuje koloryt. No, co do 100% to na pewno nie spełniło się, ale powiem Wam, że nawilża, na pewno nawilża. Z tym się mogę w 100% zgodzić. I po wsmarowaniu właśnie w twarz on ma taką, zamienia się w taką jakby lepką, taki lepki film na twarzy, ale to mi nie przeszkadza, bo ja stosuję potem jeszcze krem. A jaki to krem w tym miesiącu skradł moje serce, to znowu produkt znaleziony w Glossy Boxie, Clarena Repair Vit U Cream. Jest to krem z witaminą U. Ja wcześniej takiego kremu nie stosowałam. 30 ml i w sumie no, kończy mi się i zastanawiam się, czy nie kupić po prostu pełnego produktu, bo bardzo fajny jest, naprawdę. Nawilża, świetnie nadaje się pod makijaż. No, tyle o tym. Do mycia twarzy, jak i zmywania takiego delikatniejszego makijażu służył mi w tym miesiącu, jak i w zeszłym micelarny żel do mycia i demakijażu z Bee Beauty, z Biedronki, do skóry suchej i wrażliwej. Bardzo fajny, ja polecam. 150 ml, cena, nie pamiętam, nie chcę kłamać, ale no poniżej 10, więc naprawdę świetnie. Zapach też taki spoko, hej, ja bym powiedziała, że naprawdę bardzo fajny produkt, jak na tą cenę. I kolejnym ulubieńcem w tym miesiącu jest i maseczka, w sumie glinka z Morza Martwego do twarzy i ciała.
Maseczka.
I ją można stosować na dwojaki sposób. Maseczka kosmetyczna w proporcji 1 do 1 rozmieszana z wodą, pozostawiona na 5 do 15 minut na twarzy i można ją stosować 2-3 razy w tygodniu. Ja tak właśnie robię. Albo ciepłe okłady. Znowu glinkę mieszamy z wodą w stosunku w proporcji 1 do 1 i nakładamy na grubą warstwę na obszary problemowe. Owijamy folią, pozostawiamy na 20-30 minut, zmywamy ciepłą wodą i też możemy stosować 2-3 razy w tygodniu.
Kolejnym produktem,
Który w tym miesiącu po prostu stosowałam nagminnie, jest perfum Ghost Deep Night, tak. 75 ml. I jest to taki intensywny dość zapach, więc bardziej na wieczory. Bardzo fajny flakonik, ciemny, długo się utrzymuje, przynajmniej na mnie, i została mi go gdzieś tak połowa, więc no jeszcze na pewno sobie poużywam na wieczorne wyjścia. Aha, i ja go kupiłam na lotnisku w Londynie, więc no tutaj jeszcze nie widziałam, on jest chyba dostępny tylko na lotniskach. Kolejnymi produktami, które w tym miesiącu gościły na mojej twarzy, jest to Lip Butter, masełko z Nivei, bardzo znane, więc o tym się już będę rozpowiadać. Teraz po prostu są w Rossmannie promocje i one kosztują 5,99, więc zachęcam do kupienia. Chyba teraz zostanie nam sama kolorówka, więc od razu przejdę do tego, żeby przedstawić Wam dwa odkrycia. Dwa tusze do rzęs. Pierwszy z Essence Get Big Lashes za 10 zł, a drugi Max Factor Masterpiece, który odkryłam dzięki Karolinie ze stylizacji. Ona robiła test na żywo. Linka też do niej wkleję Wam pod spodem i będziecie mogli sobie obejrzeć u niej właśnie, jak on się zachowuje. Jest naprawdę bardzo fajny. Ja go mam w tej chwili na rzęsach.
Więc no bardzo dużo daje. Przy moich rzęsach krótkich jak nie wiem co, takie małe kikutki, słabych dość, więc naprawdę bardzo fajny efekt. Ja jestem z niego bardzo zadowolona. I też kupiłam go na stronce Kosmetyki z Ameryki, tam też był tańszy. Kolejnym produktem z kolorówki jest taki rozświetlający korektor i ja go stosuję właśnie tutaj taki trójkącik przy wewnętrznym kąciku oka i tutaj do policzków dosięgam, żeby nie robić sztucznego efektu. Tak, jego wada to, że potrafi się zważyć właśnie tutaj w kącikach, więc ja go tam nie nakładam. Nakładam go właśnie tak gdzieś do połowy oka. I to jest korektor rozświetlający różowy. Numer to jest 16342. Kosztował ile? Chyba 34 zł. Jest w takim pędzelku. I no, wykręca się po prostu tak. I wygląda w następujący sposób. Tutaj. Tak. I jest taki właśnie rzeczywiście rozświetlający, fajny. Mi się jak najbardziej sprawdza. Kolejnym produktem tutaj też z kolorówki jest taki poczwórny rozświetlacz z Elfa. Tak Wam pokażę. Ja najczęściej stosuję tutaj ten, no to jest taka kość słoniowa jakby, bardzo fajnie się świeci. Już Wam robię swatch. Tak się prezentują. Ten pierwszy tutaj to jest ten, ten to jest tutaj ten blady róż, ten to jest ta biel tutaj i ten taki złoty. Bardzo fajny. Na pewno mi na długo posłuży, bo takich rzeczy to nie stosuje się na co dzień. I jest on raczej taki właśnie na wieczorne wyjścia, gdzie stosujemy makijaż troszeczkę mocniejszy, ciemniejszy, bo na co dzień to po prostu za dużo dyskoteki na twarzy, więc to nie fajnie wygląda. No i kolejnymi produktami, które zamówiłam też właśnie jakoś tak w połowie miesiąca, są pędzle z Hakuro. I ja je zamówiłam poprzez stronę Lady Makeup. Linka <laughs> oczywiście też Wam dokleję. I zamówiłam sobie tak, H52 do podkładu. Świetny jest, przepraszam, że brudny, ale bardzo fajny, świetnie zbity, twardy tutaj, jednocześnie miękkie włosie, więc czego chcieć więcej.
Kolejny pędzel.
To H55 do pudru, mięciutki, niezwykle, bardzo fajny, ja go czasami stosuję jeszcze do bronzera, więc też się fajnie spisuje. I dwa pędzelki do Do makijażu oczu. Pierwszy z nich H70 i drugi H77. Taki. Jeszcze mam jeden pędzelek, ale tamtego na razie nie używałam, więc nie chcę nic mówić o nim. Na koniec pielęgnacja paznokci. Pielęgnacja, być może bardziej taka kolorówkowa pielęgnacja. Są to lakiery i nie mam takiego ulubionego swojego. Ja postanowiłam teraz zaszaleć i używać właśnie kolorów takich żywych. Teraz na paznokciach mam ten tutaj z Wibo, z tej serii, gdzie blogerki wymyślały kolory i jest to Miratel. Taki fiolet, bardzo fajny. I tak się właśnie spisuje na paznokciach. A na tych mam tutaj z Miss Sporty taki blady róż właśnie. Też się fajnie spisuje, fajnie trzymam. Więc tak tylko dla pokazania, tu jest z Bariem 317 Blue Moon. Taki Deoleska, każdy zna. Wspomniany Miratel. I to jest nowość, którą zakupiłam ostatnio.